Przestań szukać. Sekret twojej energii nie tkwi w medycynie, tkwi w twojej kuchni. Czy straciłeś iskrę? Tę niezłomną energię i wydajność, które zdawały się słabnąć z czasem? Soda oczyszczona, której używasz tylko do czyszczenia, jest głównym składnikiem starożytnej mikstury mistrzów długowieczności. Używają jej, aby pokonać upływ czasu. Alkalizuje organizm, poprawia krążenie krwi i przywraca ci należną siłę fizyczną. Uważaj jednak, nieprawidłowe jej użycie może stanowić ukryte zagrożenie. Potrzebujesz dokładnego przepisu. Przepis to soda oczyszczona, cytryna, czysty miód i ciepła woda. Wypij na pusty żołądek, aby natychmiast zwiększyć swoją witalność. Aby obejrzeć cały film, wyszukaj hasło Sekret sody oczyszczonej, której nigdy nie widziałeś. Polub ten film, obserwuj kanał i skomentuj Hidden Power, aby pokazać, że jesteś gotowy na tę transformację.